Siemanko, z tej strony Zambrro i gram w grę Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3. I w sumie teraz gram tryb The Tournament. Widać, czy jak widać, no nie widać w sumie, ale no ale nieważne. W każdym razie chciałem, no, nagrywam to nagranie po to, żeby w sumie podziękować wszystkim, którzy mnie oglądają, wspierają. I no cóż, zachęcić do dalszego oglądania mnie, bo myślę, że po samym Dragon Ballu oraz Dead Island nie skończę. Mam zamiar nagrywać z wielu innych gier. I tu mam pytanie do was, na przykład, w czym chcielibyście mnie widzieć, z czego byście chcieli zobaczyć nagranie z moim udziałem, z moim komentarzem. No w sumie fajnie mi się nagrywa. Lubię czytać komentarze zostawione dzięki, no, wasze komentarze zostawione pod filmem. Trochę lagi mi coś, o, no fajnie. Cholera. Dobra. No i co, no. Naprawdę, no i no nie umiem, no po prostu nie umiem. W każdym razie dziękuję za oglądanie mnie, lajkowanie, komentowanie. To naprawdę pomaga w nagrywaniu. O, te walki będą ciężkie. <laughs> Czytanie akurat. No i no jeśli można, to udostępniać te filmy. Nigdy to o tym nie wspominałem, ale w sumie udostępnianie też jest ważną rzeczą dla początkujących youtuberów. Jeśli byście wpadli, na jaką grę bym mógł zagrać, w jakiej byście mnie widzieli, albo jaką grę chcielibyście zobaczyć, dajcie znać w komentarzach. Możecie podać kilka na przykład. Ja bym wybrał. Może być w sumie nawet koop. To nie przeszkadza, bo ekipę zawsze znajdę.
Jezu, znaczy tfu, I zastanawiałem się kiedyś, czy Lola nie nagrywać, ale to może być kompilacja śmiesznych sytuacji, które wcale mogą nie być śmieszne, bo to będzie same lamienie.
That's a little taste of my wolf fang fist!
Dlatego trochę tak słabo, tak mi się zdaje, jeśli chodzi o nagrywanie Lola. No ale zawsze mogę pomęczyć się z tym i wycinać jakieś śmieszniejsze momenty.
Third round. I'll do autographs later. Just a little bonus for the fans.
Naprawdę, no dobra. I co, myślę, że skończę tournament i chyba będę kończył nagranie.
Okay, come on!
Ale naprawdę zajebiście mi się gra w tego Dragon Balla. Zdaje mi się, że jak skończę go, to będę przechodził dwójkę. Bo no w sumie dwójka najbardziej mi się podobało ze wszystkich części Budokaja. Oj, o fuck. Kurde, ale dałem dupę. Zamroić. Oj. No dobra, nie zdjęła mi tarcza, więc się przebił. Z moimi ogromny damage. Wolf Fist. Oj, nie doleciał. No zdarza się tak też. Ale robił uniki śmieci. Znaczy, uciekam przed walką. Najważniejsze jest to, żeby mnie nie chwycił, bo o kurwa. To też nie można robić. A, wracając do tematu. Podoba mi się Budokai Tenkaichi 2, bo kampanię ma bardziej rozbudowaną jak dla mnie. Można czy nie można? Kurwa, jakoś nie pasuje. Można, po się robi kampanię. Kurwa, to można po mapie latać, o, tak. I w sumie łatwiej zrobić Dragon Ball w ten sposób. I to jest ciekawe, bo tutaj jak widać przeszedłem całą kampanię Z, całą Special Sagę i dopiero zebrałem 5 kul, więc to nie jest fajne dosyć. Ciekawe, czy trafię. Dobra już.
A tam przynajmniej można się fajnie pobawić w zwiedzania mapy. Znaczy zwiedzania, no zawsze coś tam masz do odkrycia, ale to nie jest taki explore, jak wiadomo w RPG-ach. To nie Skyrim, jakby nie patrzeć. Ale no... Ja pierdolę, co ten Yajirobe. What the fuck. No...
Oh, it's the semifinals. Oh, crud. I'm gonna have to think of something quick.
Ciekawa walka. Jeśli ktoś się spyta mnie, czemu gram Yamchą, to powiem wam, że to jest jedna z moich najbardziej ulubionych postaci w grze, tak samo Bardock. Nie jakiś Goku. Goku jest fajny, co nie, ale w sumie podoba mi się combo Yamchy. Tak samo Bardera, ale wiadomo, nie lubię być za silnych postaci. To w sumie co to za frajda pokonać kogoś, mając silną postać. No wiadomo, no. A tak to Goku mogę się przemienić w jakąś tam formę jakąkolwiek i zdupić komuś życie. To nie jest fajne. Cholera. A on nawet latać nie może. Fajnie. O kurwa. Jak dla mnie Yajiroba powinno być więcej w anime. Jego było za mało zdecydowanie. Był śmieszną postacią. Tak samo jak Mr. Roshi. Dobra, ja dawno tego nie użyłem. Dobra, Kamehameha trzeba w końcu użyć, bo trochę tak siara. Ja muszę trafić. Trafię. Dobra. Ole, kurwa, wyratował pisał. Bum, tak. Ładne wykończenie.
Hey, who's the man?
No i został Herkules, z którym muszę się przyznać, że raz przegrałem, ale to było podczas tego turnieju, w którym jak dotkniesz ziemi, znaczy nie inaczej, jak wypadniesz z maty, to przegrywasz, czyli typowy turniej, jaki był na Budokai Tenkaichi Dragon Ballu.
The finals? Jeez, you know, I don't... <laughs>
Czyli jak wypadasz, to no, wypadasz, nie?
I've had just about enough of you.
A tu kurwa, no nie wiem, no.
Put 'em up.
All right.
Myślę. Też nie no, jak ja grałem Herkulesem, jak równy z równym z Cellem, no to strach się bać, co AI zrobi, nie? Ja wiem.
Ale dobra, póki co dobra nasza. Komputer nie jest w stanie określić mojej zajebistości. Tak samo jak MMR w LoLu. Ha! Ale dobra, combo podstawowym wchodzi. Myślę, że to wystarczy na niego. Ale żeby widowisko było fajniejsze, pierdolne. O jest, o jest. Właśnie, tego nie było. Fuck, granat! Nie wiem, co ten granat robi. Czekaj, bo mi się kamera zgubiła. Herkules przecież. Mr. Satan. Myślicie do mniej? Po japońsku. Tak, tak, po japońsku. O nie! Ty! Pierwszy raz mi się udało tepnąć przed tym. Co zrobię? Nie wiem, dać mu się. Dobra, sam nie uderzył. Kurde! Zawsze zaskakiwały mnie to. O chuj! Ale się. O fuck! A, zmniejszył obrażenia. Nie wiem, czy mu pogratulować, kurwa? Dobra, śmieciu bij. Śmieciu, Jezu. Chcę to skończyć jak najszybciej. Czy miał pancerz, czy nie miał w końcu? Nie wiem. I dobra, no. Tournament zawsze fajnie sobie pograć na rozgrzewkę. W sumie jak gram kampanię, to zawsze gram na spontanie, przeważnie. Ewentualnie jeden duel sobie robię. Coś jeszcze? Oj, słabo. Tylko 5000 zeni. W każdym razie dziękuję za obejrzenie. Myślę i tak, że to nagranie było zbyt długie niż chciałem, ale myślę, że było fajne. Nikomu te parę minut więcej nie zbawi.
In the World Tour mode, pick the mode you want to.
Więc dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do lajków, komentowania, subów.
Please choose the mode you want to play.
Do zobaczenia.
You can participate in various tournaments.
Siemka.